Dzień dobry. Dziś skupimy się na drugiej wojnie światowej, omawiając kluczowe wydarzenia tego okresu. Ruszymy sytuację spisku na wodza trzeciej Rzeszy, ale rozpoczniemy od historii rotmistrza Witolda Pileckiego, który do wojny trafił do Auschwitz, by zorganizować tam ruch oporu.
Witold Pilecki urodził się w tysiąc dziewięćset pierwszym roku w Ołońcu w Rosji. W sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, chwilę przed agresją ze strony trzeciej Rzeszy, został zmobilizowany do służby w Wojsku Polskim. Niestety w okolicach siedemnastego października pluton, w którym Pilecki dowodził, został rozwiązany, przez co dołączył do konspiracji, inaczej Polskiego Państwa Podziemnego, przez którą został powołany do Tajnej Armii Polskiej. Od dziesiątego listopada był inspektorem organizacyjnym, później szefem sztabu i inspektorem głównym. Kierował pierwszym oddziałem organizacyjno-mobilizacyjnym oraz Wydziałem Uzbrojenia w Oddziale czwartym Uzbrojenia i Służb Specjalnych. Zakładał i nadzorował tajne skrytki na broń, dokumenty i prasę podziemną. Werbował nowych członków, popierał i doprowadził do włączenia T A P do Z W Z na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego i tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Gdy Pilecki usłyszał niezwykle krwawe i nierealne plotki o niemieckich obozach koncentracyjnych, na początku stwierdził, że nie może być aż tak źle. Gdy o tym rozmyślał i ciągle słyszał kolejne okropne historie o więźniach, postanowił, że musi jakoś pomóc przynajmniej części jeńców, dlatego dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w czasie łapanki dał się wylegitymować i dostał się do Auschwitz, jednego z najbrutalniejszych obozów zagłady znajdującego się w Oświęcimiu. Założył tam konspiracyjną siatkę Z O F. W jej skład wchodzili między innymi Stanisław Dubois i Bronisław Czech.
Celami Z O F były wspieranie więźniów, przekazywanie informacji, zdobywanie żywności i odzieży, przygotowania do przejęcia obozu przy wsparciu z zewnątrz. Konspiracja początkowo działała w systemie piątek, oddzielnych i niezależnych grup. Do piątek mogli dołączyć tylko najbardziej zaufani więźniowie. Od końca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku zamiast piątek powstały bataliony, kompanie, plutony, by przygotować się do walki z załogą obozu. Pilecki sporządzał raporty o ludobójstwie przekazywane do Warszawy i dalej na zachód. Na jego polecenie na przykład odbywa się spektakularna ucieczka z meldunkami. dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Eugeniusz Bandera, Kazimierz Piechowski i Stanisław Jester w strojach oficerów S S wyjechali przez główną bramę obozu samochodem komendanta Auschwitz. Udało im się to przez dobry niemiecki jednego z więźniów, który agresywnie kazał S S-manom otworzyć bramę. Jakiś czas później Gestapo zaczęło podejrzewać, że w obozie istnieje spisek, co zmusiło Pileckiego do ucieczki.
Jak wcześniej mówiłem, Pilecki miał kontakty, dzięki czemu został, dostał przydział w piekarni poza obozem. Rotmistrz zaplanował ucieczkę na Wielkanoc tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku razem z kilkoma współwięźniami. Zamknęli pilnującego ich esesmana w składziku, po czym uciekli z piekarni i przepłynęli przez Sołę. Po przepłynięciu Soły uciekinierzy spotkali Tomasza Serafińskiego, pod którego Pilecki się podszywał. Kiedy Witold złożył w Tajnej Armii Polskiej raport, został awansowany na stopień rotmistrza. Po wojnie organizował antyradziecką partyzantkę i dostał się w ręce Urzędu Bezpieczeństwa. Został skazany w trybie wojskowym na śmierć przez powieszenie. Na jakiś czas przed wykonaniem wyroku powiedział, że Auschwitz to sielanka w porównaniu z aresztami Urzędu Bezpieczeństwa. Niestety do dziś nie wiadomo, gdzie spoczywają jego zwłoki.
Teraz przejdziemy do spisku wojskowego Hansa Ostera z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, dzięki któremu zaplanowano zamach na przywódcę trzeciej Rzeszy. Hans Oster po pierwszej wojnie światowej służył w Rajfarze, gdzie poznał <laughs> przyszłych wspólników. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku pracował w Ministerstwie Lotnictwa, a później w Abwehrze. Początkowo popierał nazizm, ale po Nocy Długich Noży, podczas których doszło do masowych aresztów i morderstw przeci-, przeciwko politycznych Adolfa Hitlera, zmienił zdanie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku powrócił do służby jako podpułkownik w Abwehrze. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku jako szef działu personalnego Abwehry spie-, wspierał działal-, dzi-, działania anty-, antyhitlerowskie.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym Oster i Gevisius doszli do przekonania, że opresyjny system władzy trzeciej Rzeszy jest całkowicie zdominowany przez jednego człowieka, Adolfa Hitlera, a rozwiązaniem tego problemu może być jedynie jego fizyczna eliminacja lub przewrót wojskowy. Poglądy te oraz ich aktywności spowodowały, że stali się liderami opozycji, tak zwanej grupy antynazistowskiej o poglądach bardziej radykalnych, działających na rzecz usunięcia reżimu nazistowskiego. Niestety społeczeństwo niemieckie było prawie całkowicie spacyfikowane, między innymi wskutek pogodzenia się i akceptacji ówczesnej rzeczywistości, sprzeciwu moralnego wobec działań związanych z przemocą i rozlewem krwi, związanych z zamachem i działaniami zbroj-, zbrojnymi, związania przysięgą wojskową i posłuszeństwem wobec władzy.
Bardzo dziękujemy za poświęcony nam czas i uwagę. Cieszymy się, że mogliśmy podzielić się naszą wiedzą. Liczymy na możliwość stworzenia i opublikowania kolejnych wydań semestralnika w przyszłości.